Nareszcie pojawił się finałowy zwiastun Squid Game trzy i ujawniono nam wiele ważnych rzeczy. Są dodatkowe szczegóły na temat gry z lalką, a najwyraźniej pokazano nam nawet, kto zginie w kolejnej grze. Wszystko to zobaczymy tutaj. Witajcie w charlietales. Dziś przeanalizujemy finałowy zwiastun scena po scenie i opowiem wam o wszystkich szczegółach, które musicie znać. Gotowi? Zaczynamy. Zwiastun zaczyna się od starszej zawodniczki, mówiącej do Gihuna. Mówi mu zdanie: naprawdę myślisz, że to twoja wina, że wszystko tak się potoczyło? Pociesza Gihuna po jego nieudanym buncie. Przypomnijmy, że sezon trzeci rozpocznie się od Gihuna, zdruzgotanego po utracie przyjaciela Jung Bae. Straci chęć do życia i nawet poprosi strażników, by do niego strzelili. Kobieta wygłasza przemowę o życiu i tragediach, a na końcu mówi, że wierzy, iż on ich wszystkich uratuje. Ten moment jest kluczowy, ponieważ widzimy, jak Gihun podnosi głowę z determinacją. Od dawna mieliśmy wątpliwości, kto przywróci mu odwagę. Będzie to ona, zawodniczka sto czterdzieści dziewięć. Ona, dzięki swojej mądrości, sprawi, że Gihun odzyska wolę życia i wróci do walki. Przeanalizujemy jej przemowę dokładniej na końcu tego filmu. Przechodzimy do gry z kluczami. Znowu pokazano nam scenę zawodniczki sto dwadzieścia walczącej z członkiem czerwonej drużyny. Dzięki poprzednim zwiastunom wiemy, że to będzie dwieście dwadzieścia sześć, który jest przyjacielem zawodnika numer sto. Ale w tym nowym zwiastunie pojawia się nowy szczegół. W tle są dwie osoby. Starsza kobieta obejmuje ciężarną zawodniczkę. Zawodnik dwieście dwadzieścia sześć chce je wyeliminować, dlatego sto dwadzieścia staje do walki z nim. To bardzo interesujące, ponieważ mówi nam wiele rzeczy. Ciężarna zawodniczka leży na ziemi bardzo osłabiona, więc możemy przypuszczać, że na tym etapie gry będzie już bliska porodu. Dlatego nie może uciekać. Bardzo możliwe, że jej dziecko urodzi się podczas tej gry. Widzimy starszą zawodniczkę, płaczącą, gdy obejmuje zawodnika z czerwonej drużyny. Kto to może być? Najprawdopodobniej to jej syn. Jej płacz jest zbyt rozpaczliwy, by mógł dotyczyć tylko jakiegoś znajomego. To musi być jej syn. Nawet fryzura jest krótka, jak u mężczyzny. Postacie kobiece, jak ciężarna zawodniczka czy transpłciowa, mają długie włosy, więc to byłoby zauważalne. Moi drodzy, syn tej kobiety zginął tutaj. Nie widzę innego wytłumaczenia. W związku z wcześniejszym kontekstem chcę wrócić do rozmowy tej kobiety z Gihunem. Jeśli naprawdę zginął jej syn, ta scena nabiera większej siły. Zobaczylibyśmy kobietę, która straciła syna, i Gihuna, który dawno temu stracił matkę. Scena stałaby się o wiele bardziej symboliczna, ale oczywiście to tylko moja teoria. Mamy więcej obrazów z gry w przeciąganie liny. Widzimy zawodnika numer sto, wchodzącego wraz z innymi. Ale co ciekawe, nie widać przy nim zawodnika dwieście dwadzieścia sześć. We wszystkich grach drugiego sezonu ta postać była przy nim, ale tutaj już jej nie ma. Najprawdopodobniej zginął z rąk zawodniczki transpłciowej w poprzedniej grze.
W tej scenie widzimy, jak zawodnik zostaje wyeliminowany w grze w przeciąganie liny. Jak możemy zauważyć, lina porusza się z taką siłą, że potrafi przewrócić ludzi. Ten zawodnik wyleciał w powietrze jak lalka. Niestety nie możemy rozpoznać, kto to jest. Nie sądzę, aby był to jeden z naszych głównych bohaterów, ponieważ Netflix nie ujawniłby tak ważnej śmierci w zwiastunie. Dzięki nowemu zwiastunowi wiemy, że gra będzie zespołowa, nie będzie indywidualna, jak wielu z nas myślało. Na tym obrazie widzimy, jak dwóch zawodników skacze jednocześnie. To jeszcze bardziej skomplikuje grę i uczyni ją trudniejszą, ponieważ inni zawodnicy mogą cię popchnąć lub sprawić, że upadniesz. Pod tym względem ta gra przypomina bardziej grę na szklanym moście z sezonu pierwszego. Możemy tu zobaczyć wiele zdrad i ataków między zawodnikami. Zanim gracz zostanie wyrzucony w powietrze, możemy zauważyć coś interesującego na początku mostu. Tutaj leży powalony gracz. Najprawdopodobniej jakiś strażnik do niego strzelił. Nie widzę innego powodu, dla którego leżałby na plecach. A tutaj w tle widzimy dwóch graczy, czekających na swoją kolej do skoku. Najbardziej prawdopodobne jest to, że gra działa na zasadzie tur, dlatego zaangażowano sygnalizację świetlną. Gra będzie polegać na tym, że gracze będą wchodzić i schodzić z liny zgodnie z poleceniami świateł. W tej scenie widzimy różowych strażników na statku, którzy strzelają do łodzi policjanta. Przypomnijmy, że w drugim sezonie wyruszył on w stronę wyspy Squid Game. Tutaj zostanie przechwycony przez strażników na morzu. Zgadza się to z inną sceną pokazaną w poprzednich zwiastunach. W tej widzieliśmy frontmana mówiącego zdanie: zabijcie ich wszystkich. Wielu z nas podejrzewało, że chodziło o ludzi na łodzi i wygląda na to, że się to potwierdza. W tym kontekście można potwierdzić, że tylko policjant przeżyje, dlatego we wszystkich zwiastunach widzimy go zupełnie samego na wyspie z grami. To on jako jedyny dotrze na wyspę. Mamy tę scenę, w której różowy strażnik walczy z kapitanem strażników. To już pojawiło się w poprzednich zwiastunach, ale tutaj mamy dłuższą wersję. To z pewnością strażniczka numer jedenaście. Jeśli się przyjrzymy, zauważymy, że nosi maskę z trójkątem, a ta kobieta była trójkątem. Ta scena potwierdza, że oboje staną do bezpośredniej walki. Już od drugiego sezonu mieliśmy kilka scen sugerujących rywalizację między nimi. Poza tym są zdjęcia, na których widzimy strażniczkę jedenaście z krwią na twarzy. Najprawdopodobniej te obrazy pochodzą z następstwa tej walki. Pojawia się różowy strażnik przed Gihunem i mówi mu, że frontman chce się z nim zobaczyć. Jak można zauważyć, Gihun ma na sobie strój wieczorowy, więc na tym etapie jest już finalistą turnieju. Już w poprzednich zwiastunach zapowiedziano, że Gihun będzie miał prywatne spotkanie z frontmanem. Najprawdopodobniej tutaj ujawni mu swoją tajną tożsamość. Poza tym wielu z nas ma teorię, że Gihun zagra w grę z frontmanem. Coś podobnego do tego, co widzieliśmy, gdy zmierzył się z rekruterem w drugim sezonie.
Zwiastun kończy się ujawnieniem, jaka będzie gra finałowa. Po raz kolejny będziemy mieć Squid Game, popularną koreańską grę. Wszystkie sceny pochodzą z poprzednich sezonów, z wyjątkiem tej. Tutaj widzimy stopę gracza naciskającego przycisk. Możemy zrozumieć, że to finał po kolorze buta. To czarny but od garnituru, ale najbardziej interesujący jest przycisk. W sezonie pierwszym widzieliśmy już Squid Game, ale nie było tam żadnego przycisku. Jest też metalowy pręt, którego wcześniej nie było. Najbardziej logicznym wytłumaczeniem tego jest to, że gra zostanie zmieniona, aby wziąć w niej udział mogło kilku graczy. W przeszłości finał był tylko między Gi-hunem a Sang-woo, więc wszystko sprowadzało się do pojedynku wręcz. Ale w sezonie trzecim prawdopodobnie zobaczymy trzech lub więcej finalistów. Już mówiliśmy o tym w poprzednich filmach. Jeśli będzie wielu finalistów, będą potrzebne nowe zasady, aby gra działała. Zanim odejdę, chcę przeanalizować przemówienie, które starsza kobieta wygłasza do Gi-huna. Jest ono bardzo interesujące. Mówi mu, naprawdę sądzi pan, że to pana wina, że wszystko tak się potoczyło. Nie ma znaczenia, co ja myślę. Życie jest zbyt niesprawiedliwe. Źli ludzie robią złe rzeczy, obwiniają innych i żyją jakby nigdy nic. A dobrzy ludzie obwiniają się za wszystko, co poszło nie tak, raniąc własne serca. Wciąż wierzę, że przyszedł pan tutaj, by nas wszystkich ocalić. To przemówienie mówi nam o tym, jak życie zawsze będzie pełne dobrych i złych ludzi. Gi-hun jest dobrym człowiekiem. To prawda, że poniósł porażkę i jego przyjaciel zginął z jego winy, ale mimo to jest jednym z dobrych i wszyscy go potrzebują. Cały sezon drugi i trzeci koncentruje się na filozofii Gi-huna kontra filozofii Frontmana. Gi-hun zawsze dostrzega dobro w ludziach i chce ich bronić, a Frontman widzi w nich tylko ciemność. Frontman sprowadził go do gier, by udowodnić, kto ma rację. I w tym trzecim sezonie zobaczymy, jak Gi-hun walczy o zachowanie swoich ideałów, mimo całej ciemności, którą zobaczy. Najprawdopodobniej Frontman spróbuje go kusić na wiele sposobów, ale Gi-hun będzie musiał pokonać jego pułapki. W jakiś sposób będzie musiał wygrać, nie wpadając w ciemność. Dlatego pokazują nam sceny z sezonu pierwszego. Tutaj przypominają nam, jak Gi-hun wygrał, zachowując swoje ideały. Zawsze pozostał dobrym człowiekiem, nawet w brutalnej walce z Sang-woo. Teraz będzie musiał ponownie udowodnić tę dobroć w ostatnim teście. I to by było na tyle na dziś. Jeśli podobał Ci się film, pamiętaj, aby zasubskrybować, bo wkrótce dodam więcej filmów o Twoich ulubionych produkcjach. Dziękuję za wysłuchanie mnie. Mam na imię Charlie i do zobaczenia w przyszłości.